W szkole już od dłuższego czasu trwa rozbudowa. Aktualnie dobiega do końca pierwszy etap rozbudowy. Zostały wybudowane 4 sale dla potrzeb naszego przedszkola, a także łącznik, który łączy starą część budynku z nową częścią. Nasza infrastruktura wzbogaci się o nowe miejsca parkingowe, nowy, piękny plac zabaw dla potrzeb naszych przedszkolaków i uczniów. W szkole została przeprowadzona termomodernizacja, mamy piękną elewację, została wymieniona część stolarki okiennej w starej części szkoły. Dodatkowo zostały wykonane prace remontowe, wymiana sieci instalacji hydrantowej, została zainstalowana instalacja SAP, ostrzegania przeciwpożarowego, a także w ostatnim czasie również wyremontowaliśmy naszą salę gimnastyczną i mamy nową szatnię. Miejsce starych, wysłużonych boksów zajęły piękne szafki dla naszych uczniów. I tak w nowej części, w jednej z sal, będzie to sala do rozwijania komunikacji i aktywności poznawczej. W następnej sali nasi podopieczni będą rozwijać aktywność ruchową, będą również prowadzone zajęcia z integracji sensorycznej. Bardzo ważne jest u dzieci, uczniów, rozwijanie aktywności twórczej. W następnej sali nasi podopieczni, nasze przedszkolaki będą rozwijały aktywność muzyczno-ruchową. Jest to sala wyposażona w lustra, a więc dzieci będą mogły pod kierunkiem wzroku planować, wykonywać różne złożone aktywności ruchowe.
Zakończyliśmy etap budowlany w naszej szkole specjalnej i 6 kwietnia oddamy placówkę do użytku dzieciom. To placówka wyjątkowa na mapie Mazowsza, nie tylko dlatego, że teraz ma zupełnie nowy wizerunek i zupełnie nowe warunki techniczne dla dzieci, ale także dlatego, że jest wyposażona w doskonałą kadrę. Może nie tyle wyposażona, co doskonała kadra tę placówkę tworzy. I dzięki jej doświadczeniu, dzięki jej wiedzy sale będą wyposażone w najnowocześniejszy sprzęt, który umożliwi zupełnie nowe, innowacyjne jak na dzisiejsze czasy metody pracy z dziećmi.